Moi kochani, to jest czołg kompletny, jeżeli chodzi o snajpera. I tak jak czasami się wydaje, że w tym S T R V dziesiątego poziomu wszystko śmiga bajecznie, wszystko śmiga cudownie, tak byłem sceptycznie nastawiony, że tutaj będziemy mieć nie wiadomo jaki przeskok. Ale jak sobie pograłem, ale jak mi się Micha zaczęła cieszyć, z wielu powodów, o których zaraz wam powiem, to do tego dojdziemy. Faktycznie tutaj nie mamy jakiegoś przyrostu penetracji, nie mamy przyrostu uszkodzeń na strzał, ale mamy troszeczkę ciekawiej, jeżeli chodzi o D P M. Można sobie wziąć wentylację, można sobie użyć trybu bunkra, który jest teraz dostępny, bo ten czołg ma właśnie tryb bunkra, czyli zmienia twój pojazd w ufortyfikowaną platformę strzelecką. Tylko pamiętajcie, słuchajcie, mamy tutaj dwa tryby X-a, czyli ten podstawowy, który znamy z S T R V, który jest jeden do jednego tym samym, ale mamy tutaj, znowuż mam wrażenie, że tutaj mam więcej mobilności na tym czołgu, lepiej mi się nim steruje w tym trybie snajperskim, że to jeździ, że to jest bardzo responsywne nawet właśnie jak na ten tryb X. No i tryb ostrzału, którego radzę używać bardzo rzadko, tylko i wyłącznie w sytuacji, w której faktycznie możecie go użyć, gdy wiecie, że nikt wam nie wiedzie na bok, trzymacie lewy, że nie dostaniecie spota i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie popatrzycie na ten pancerz, to on może nie wygląda jakoś genialnie, tak? To nie jest genialny czołg do odbijania pestek, ale, ale uważam, że ja tym dingałem więcej niż dyszką. E, wiecie, też nie zagrałem tym dwustu bitew, żeby stwierdzić na sto procent, ale balansowanie tym kadłubem wydawało się prostsze niż na dziesiątym poziomie. Może to tylko moje widzimisię. Wracając do tematu, no mamy te trzysta dziewięćdziesiąt na bombie, mamy cztery tysiące sześćset D P M u, wygląda to pięknie, bez wentylacji, zero dwadzieścia sześć rozu, no jest super. Tutaj pod względem działa, czy pod względem maskowania, gdzie ja nie mam, zobaczcie, cichego układu, pięćdziesiąt trzy kamo. Wygląda fajnie, wszystkie te statystyki są zapewnione. Nie czujesz, że jest to czołg, który, któremu coś zabrali względem dziesiątki, tak że był po prostu gorszy niż jego odpowiednik z poziomu niżej, jak w przypadku na przykład Grilla dwa zero. E, w każdym razie, zobaczcie, jak mi się tym grało i ocencie sami, czy ten czołg ma olbrzymi potencjał, czy może niekoniecznie. Jeżeli ktoś lubi snajperskie czołgi, to radzę wziąć tego S T R V zamiast Grilla dwa zero, który jest hardkorowo irytujący momentami, wręcz wymaga od ciebie wszystkich szarych komórek, żebyś ich użył, żebyś dobrze zagrał. Tutaj mamy czysty przeskok z dziesiątki na jedenastkę. Przyjemne. Ja nie jestem fanem ogólnie czołgów snajperskich, nie lubię tego trybu do strzelania, ale S T R V dziesiątego poziomu i jedenastego nie sprawia we mnie, albo nie wołuje we mnie jakichś negatywnych uczuć, a wręcz chce mi się tym pograć, bo mogę tym pojechać często na pierwszą linię, to jest oczywiście dużym plusem. Zobaczcie, jak to wyglądało w grze. E, słuchajcie, nie ma chyba bardziej wymarzonej mapy niż Prochorówka na taki czołg. Więc sprawdźmy, czy na Prochorówce da się cokolwiek zagrać. Jest tylko jeden czołg lekki e, z tego co widzę, więc wszystko na dobrą sprawę zależy od niego. Jeżeli to będzie słaba runda, to tylko i wyłącznie dlatego, że coś poszło nie tak. Albo przynajmniej w większości przypadków. Popełniłem chyba błąd, co? Mogłem się rozstawić na linii, ale nie wiem, czy ja i tak i tak bym to dał. Mamy dwa tryby na tym S T R V. To już zresztą wiecie, mamy dwa tryby. Tryb standardowy do snajpienia, czyli ten, no i tryb oblężniczy. E, charakteryzuje się tym, że nie jesteśmy w stanie się absolutnie nawet na ułamek gdzieś tam piksela wręcz ruszyć. A propos. A, a propos czołgów lekkich, no to już nie mam czołgu lekkiego. Co będzie powodować to, że prawdopodobnie za moment przegramy bitwę. Szkoda. Jak można wyjść z tej opresji? I czy w ogóle się da? Jakiś ziomeczek Black Rockiem już sobie tam gdzieś poczyna, zobaczcie, na zanonimizowanym niku. Anonimizowany, anonimizowany. <laughs> Smacznej kawusi w każdym razie. Wszystko się wychyla tylko na pikselek. Ja im się nie dziwię. Oni za dużo robić nie muszą. Głównie dlatego, że mają czołg lekki. A jak mają czołg lekki, to mogą sobie pozwolić na granie bezproblemowo, na spokojnie. Ta piątka i tak po garze będzie bita, więc nie wiem, po co on tak podjeżdża. Nie musi. Okej, mister Blackrock. Jeżeli mam spota, to znaczy, że light jest blisko, ale nie mam. Wydaje mi się, że mogę się tam wbić. Mogę się tam gdzieś wbić w jego wieżę. Okej, raz mnie trafił, spoko. Jak mnie nie widzi, to ma ciężką penę. Nie ma, nie ma, nie ma szans, żeby mnie przebijał tutaj jak chce. A widzę też, że mu się troszeczkę nudzi, bo zaczął mnie blindować. Zobaczymy, czy ktoś go podświetli. No, granie Leopardem pod spota ma sens, ale obie drużyny straciły czołg lekki. W sensie ludzie jakby totalnie odpuścili granie na tej mapce jeden dwa, bardziej kierują się właśnie na heala. Więc być może taki S T R V nie będzie wręcz wymarzonym czołgiem na tę mapę, chociaż umówmy się, no ciężko na dobrą sprawę o coś dużo, dużo lepszego. Tylko musisz mieć co farmić na jeden dwa. To jest podstawowa zasada. To mnie martwi. E, to to, że te jeden dwa będzie bardzo otwarte. No tutaj niestety No nikt dosłownie z mojego teamu nie jest zainteresowany trzymaniem tej linii, a jeżeli ona padnie, to padnie ci później to, później to, będziesz domknięty, no i tragedia murowana. Kto tutaj w ogóle może grać? czterysta trzydzieści U, Leopard i na dobrą sprawę trójka. Plus te dwa grille, jeden grill dwa zero, jeden zwykły. No, ciężko. No tutaj tak jak widzicie, ja sobie strzelam bez problemu, bo dosłownie nic nie ma. Straciliśmy heala. No ale mogę coś pomielić, tak? Bardzo przyjemny czołg do trzymania lewego przycisku myszy, ale musisz trzymać lewy przycisk myszy na czymś. Jeżeli nie masz na czym, no to jak w przypadku każdej maszynki będzie ciężko. Ale ten chiefek dostał. O, idealny kandydat, chodź tutaj. Chodź tutaj i mi nie znikaj. No dobra. To nie weszło, Anluko. Dobra, jest traczek. Chyba się nie naprawi, co? Robię, sprawdzam. Chyba się nie naprawił. Może nie ma już naprawki. Dobra, naprawił się. Kurde. Tylko trzech ziomeczków mi zostało w gierce. Czyli słabizna. Ale być może jeszcze coś będę w stanie z tego wynieść. Aha, mam spota, spoko. Nie robi różnicy. <clears throat> Nie robi to różnicy, widzowie, a to głównie dlatego, że i tak, i tak już jest pograne. Okej, jedna pecha tu, druga pecha tam, no i co? No i to tak ma wyglądać Prochorówka? No tragiczne to było. Ale możliwości tego czołgu są olbrzymie w takich sytuacjach, jeżeli po prostu nie przegrywacie gry dwa piętnaście. Pozdrawiam. cztery trzysta zrobione. Na tle teamku wypadłem bosko, umówmy. Nikt nie zrobił, no praktycznie w sumie to nic. Zobaczmy, na co stać tego elitarnego snajpera, bo uważam, że jest to najlepszy czołg snajperski, pomimo tego, że masz trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na strzał, czyli mniej niż na S U, mniej niż na Skorpionie. To i tak, i tak nadaje się do klikania i snajpienia dużo lepiej niż wszystkie moim zdaniem odpowiedniki. Czy to będzie nawet sam D B V. Głównie ze względu na to, że nie czekamy za długo na tę kontrolę. Pomimo tego, że mam ten tryb, którego bardzo nie lubię, to tutaj, tak jak na dziesiątym tierze, działa jeszcze lepiej, więc same, same plusy. I się tak zastanawiam, Czy ja mam jechać na heala? Wziąłem sobie cichy układ, czyli teoretycznie powinienem grać sobie gdzieś ostrożnie, a to jest zły wyznacznik. Zostawanie tym Taschenratte na, na bazie nie jest najlepszym pozycji- pomysłem, bo nawet można sobie stąd pograć dużo lepiej niż z tej bazy. Nikt nie mówi, żebyś musiał jechać na heala za wszelką cenę, kiedy ci się teamek wywala, a ty dopiero dojeżdżasz do pozycji, ale stąd się to fajnie trzyma heala, żeby no jednak ta runda nie została przegrana trymiga. Widzę, że szakal mi już zajął spota, a to niedobrze. No jakbym sobie zagrał stąd? Będę mieć w ogóle bicie? Chyba nie. Chociaż jakieś tam szczątkowe może będę miał. Dobra, postaram się tej Manticorze, tego Hurricane'a jakoś przeorać. Grill jest bezpieczny. Podjadę sobie wyżej. Mam jeszcze jakieś piętnaście sekund, dziesięć piętnaście sekund na to, zanim K R jeden dojedzie do pozycji. Być może Manti coś spotnie. No albo i nie. O, jest. Za późno. Strasznie późny spot. No definitywnie stamtąd by się lepiej spotowało. Tutaj damy traczka, widzę tę Manticorę. Wyciągnijmy sobie grilla z matchmakingu. A co on na Boga tutaj robi? K R jeden? Tego to nie wiem. Zarąbał mi snapa. No bardzo niemiły snapik. Widzę, że moja ekipka już po niego jedzie. A myślałem, że go tutaj przebije, ale chyba jednak trzeba po właziku, słuchajcie, trzeba po właziku. No to jedna na odchodne w dupę. O, ziomek. Ma taką pozycję, że ja tutaj nie mam jak uniknąć pechy. Że on tak też może grać, nikt na niego, zobaczcie, z góry nie robi presji. Muszę bardzo uważać na bok. No i to jest właśnie to, w sensie wziąłem sobie cichy układ, a nie... Wiecie co? To jest ewakuacja. Wziąłem sobie cichy układ, a nie H P do napierdzielania się na healu. Chociaż może bym to utrzymał, ale na breakera. Ta B Z nie robi presji na dole. Może się to da utrzymać jakoś. Już chciałem tam kurczaka palić i w tył zwrot, ale mam wrażenie, że jakbyśmy tutaj zagrali jakieś życie, to może ten heal będzie jakoś utrzymany? Ciężko mi powiedzieć. Podjadę sobie za krzaczkiem, okej. No nie była to moja najlepsza pestka. W końcu siadło. No i ten czołg do strzelania takich pikselków jest niesamowity. Jak ktoś lubi S T R V A dychę, to uważam, że tym czołgiem powinien się bawić. Jak on jest klepany. Tym czołgiem powinien się bawić lepiej.
Okej. Jeszcze jedna dla memów. Szkoda. Szkoda, że to był taki głupi rykoszet. Szkoda, bardzo szkoda. No mamy tutaj wszystko, wszystko już dojechało z dołu. Ja nie, na pewno nie mogę zagrać na to, co jest tutaj. Nie ma takiej opcji, więc sobie pojadę do prawej strony. Tylko kurczę, spota będę dostawał. Też nie fajnie. Ta bezeta chyba już spanikowała i widzi, co się dzieje, że przesadził i podjechał za daleko. To po drugiej stronie też jest taki niewdzięczny, że tak powiem, play, niewdzięczne takie zagranie. Bo jeżeli pojedziecie tutaj na tę rampę farmić wszystko, co jest bokiem, to często po prostu chłopy na was zjadą i was zrepuszują. Uciekam od F V-a, nie chcę dostać pecha od F V-a. Breaker został sam na górze. trzy tysiące dziewięćset uszkodzeń zrobione bardzo szybko, a nie miałem opcji do tego, żeby trzymać ciągle lewy przycisk myszy. Daję wam gwarant, że jeżeli ułoży wam się mapka, że jeżeli ułoży wam się sytuacja, gdzie będziecie mieć taką normalną, taką zwyczajną farmę, to będziecie rozdzierać przeciwników na prawo i lewo. Eee, ciekawa to była pecha, przyznam. To mogło wejść. Cofnąć się na bazę, czy nie? Dobra. Strzelamy po pikselkach na czterysta pięćdziesiąt sześć metrów. Go. Ta lufa mi tu przeszkadza, nie wiem, czy widzicie. Ale to faktycznie teraz się zrobił piksel. Hmm. Niepocieszające na pewno jest to, że grill sobie przeratował na drugą stronę. Nie wiem, czy nie wolałbym być wyżej, bo mam słaby na niego kąt. No i właśnie ta lufa to chyba już dostała z kilka pestek. Znowu dostała? Ziomek, nie po lufie, dobra? Dawaj. No tu! Co to ma być? No ja, on już byłby w garażu, gdyby nie ta lufa tego gościa. Aha. Pamiętajcie, że to jest ciągle strzelanie po jednym małym pikselku na pięćset metrów. Czy tam na czterysta coś, czterysta trzydzieści. Dobra, dostał, okej. Pobłogosławiło, spoko. Ale runda niestety się kończy. Dodajmy jeszcze w Leoparda jedną. Co ziomek robi? Drugą, okej. Wystarczyło, żeby się cofnął i nie dostałby dodatkowych dwóch pestek. Też ciekawe. Wiemy, że jest huragan w lasku. No to co? To jadę po niego. Jadę czy nie jadę? No to jest dobre pytanie.
A co jeżeli gra gdzieś na blisko? Bardzo przyjemnie się tym gra. Nawet w momencie, kiedy nie możesz sobie, wiecie, tak standardowo trzymać tego lewego przycisku myszy, żeby sfarmić wszystko, całą drużynę przeciwną, to uważam, że ten czołg wygląda dowalenie. Dla mnie przynajmniej. W porównaniu do tego Grilla dwa zero, to jest ekstra klasa z Orlikiem, bo o wiele łatwiej się tym gra, pomimo tego trybu snajperskiego. Okej. Gdzie są perełki jeszcze? Halo, halo, perełeczki, bo mi tutaj jest T R V stygnie. O, mam Manticorę na fullu, super. T V P wrócił, Huragan wrócił, Leopard już też gdzieś tam w lesie siedzi. On mierzy tutaj, ale no nic nie zostało tutaj wykryte, ani nic chyba nie strzeliło. Chyba że to artyleria, może coś tam widział z góry, że coś się powaliło. Ale szczerze nie wiem. Mi wydaje, że oni będą siedzieć tu, tu, o, bota mam. To też niedobrze, to ja sobie zjadę. Hm. Tam jest taka przerwa między drzewkami, przez którą mnie właśnie podświetlił. No trudno, ale dobra. Raz. No nie, zostawcie go, bo ja dla widza chcę pokazać, jak to kara ludzi. czterysta osiemdziesiąt na bombie. I dwa. I skończony T V P. Wiem, gdzie jest Leopard, nie wiem, gdzie jest za to Huragan. Padła za to Arta, padł za to T V P, więc się połasili gdzieś tam na pesteczkę we mnie. No ale jak sami widzicie, standardowo... No kurde, no co jest? Jak ja spota dostałem? To gdzie jest ten huragan? Aha. Nie mam zielonego pojęcia, co tu się stało. Naprawdę, nie wiem. Jak ja spota tutaj dostałem? To gdzie on gra? Ja, może go tutaj nie ma? I muszę to zobaczyć, bo aż zdębiałem. No dobra, no Leopard jest tutaj, no przecież on by mnie nie spotnął. No nawet z C V S-em, no nie ma szans. To musiał być huragan z innej pozycji. Ale skąd? To on gdzieś tu... Nie. Z C V S-em? O Boże. Tak czasami bywa. Giereczka siadła chyba sześć tysięcy siedemset. A, można? Można. Bardzo się z tego cieszę. Dobra, dobra bitwa. Żebyście wiedzieli, że tym czołgiem się ora jeszcze moim zdaniem lepiej niż S T R V. Pancerz? Mm, wiecie jak jest. Nowa mapa nadaje się do snajpienia, jeżeli są snajperzy. Tutaj widzę ich mało, więc słuchajcie, zróbmy troszeczkę inny myk. Nie będę siedział tutaj i snajpił w nieskończoność, nie wiadomo jak długo. Pojedźmy sobie, spróbujmy zagrać tę górkę. Czy się uda, czy nie, nie mam zielonego pojęcia. Ale widzę, że tutaj mój teamek, no tak nie za bardzo ochoczo chyba chce jechać wszystkimi czołgami, bo mamy cztery pięć chateczków jadących w tę stronę. No i to jest chyba i tak i tak większość albo wszystkie te chateki, które mam w matchmakingu. Czyli nie jest źle, nie mam żadnego wycieczkowego mausa na drugą stronę, bla bla bla, wiecie o co chodzi? A one się zdarzają.
Gdy gracie tutaj, pamiętajcie, nie grajcie za wysoko. Ewentualnie, gdy pada wam ta strefa, uciekajcie stąd szybko. A to głównie dlatego, że zostaniecie przeorani. Plecy, po prostu. No, psz, to czekamy. Dojechane, dojechane. Wiem, że ten C S mi na plecy tutaj nie ma jak wjechać, pomimo tego, że zrobili tutaj ten przejazd, to... A, to my puszujemy. A to niedobrze. <laughs> No to akurat nie fajnie, że my tutaj robimy presję. Trochę niski profil mam. A ja, oni tu grają w grę w ogóle? No nie. No nie gadaj. Ajaj. No to taki scenariusz, którego się raczej nie spodziewałem, patrząc na to, ile jest czołgów ciężkich. Myślałem, cholera, że my tutaj będziemy w stanie się jakoś pobić na, na hedziki. A się okazuje, widzowie, że tutaj po prostu nikt z drużyny przeciwnej nie przyjechał. Ale rozjazd. Ja muszę chyba przerotować co na drugą stronę. Jedna pesteczka, hopsa. No chyba, że będę mieć zaraz bicie, ale tutaj na spocie grać to bardzo niedobrze. Tym bardziej, że oni mają ciągle bazę utrzymaną. Mają te... O, super, że to weszło. I kolejna. I jak to sieka. To jest tak zwana sieczkarnia. I kolejna, i kolejna. And another one, and another one. Wiecie, o co chodzi. Ziomy puszują to bardzo agresywnie. No jest to zrozumiałe, jeżeli mają tam całą drużynę. Ciężko by było nie robić presji całą drużyną, tylko stać i dać się sfarmić. Nie widzę za bardzo, gdzie są te pozycje. Wolałbym od tego ziomka nie dostać spocika. A najlepiej to byłoby być gdzieś tutaj chyba. Mam takie wrażenie. Chyba że jakieś te pestki w bok będę mógł powklejać. Muszę bardzo uważać na tego T D K. On mnie nie może spotnąć, bo wyparuje w sekundę. To jest jedna osoba, która jest w stanie mi zagrozić. No, wyjmiecie go? Proszę. Proszę, bo ja nie mogę strzelać. Nie mogę tego strzelić. Inaczej będzie bye bye, bon voyage. A i tak jest bon voyage. Aj, jeny, no jednego kurde hiszki, heszkę w meszkę nie potrafią wyjąć, no. No okej. To ja go wyjmę. Podjadę sobie tu. Zagram na niego i opa. Mi się wydaje, że ten K R jeden po prostu powinien w niego wjechać, a on do niego mierzy. Nie wiadomo po co, jak i tak i tak nie może mu dać pechy. Wjedźmy sobie do góry. W tym momencie powinienem, no już właśnie chciałem powiedzieć, że znikać.
Tutaj mogę się bez problemu rozstawić. Dać jedną pechę w I S siedem. Dziwny random, prawda? Wy na pewno też macie te tak zwane dzikie rozjazdy w dzisiejszych czasach. Tego nie unikniemy, moi drodzy. I S siedem mnie w ogóle może spotnąć? No może. Kurde. Lipa. Jest lipa, panie. Dobry traczek. Poprawmy to. O dziwo, ja nie jestem fanem strzelania po trakach na taki dystans, ale tym czołgiem z tak, takim celnym działem, z takim D P M-em, nie trzeba się tego bać. Chyba jeszcze dostał tym batchatem, mam takie wrażenie. No gdzieś tam ten ich push utknął. E, chłopaki nie są w stanie tutaj robić większej presji. A to dla mnie nie do końca dobrze, nie? Bo wiecie, bo farma mi ucieka. Gdzie chcesz dostać pesteczkę? W sumie nieważne, słuchajcie. <laughs> Jakie to jest satysfakcjonujące. Bo widzicie, że tym czołgiem można zagrać agresywnie. Można też zagrać pasywnie. Można zagrać na wszystkie możliwe sposoby. Czy łatwo się tym gra e, agresywnie? No nie, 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 nie. Są, są momenty, w których można was przebić. Tutaj powinienem, widzowie, tak, wziąć, podjechać i zagrać na nich na heady, ewentualnie stąd, ale gierka i tak już się skończyła. Gdybym musiał, to pewnie już dawno bym tam grzał. W każdym razie pięć tysięcy pięćset uszkodzeń znowuż zrobione za co? No, za darmo, tak można byłoby rzec. Ale czy wszedł jakiś blindzik? Wszedł blindzik, sześć tysięcy uszkodzeń zrobione. Prawdopodobnie w tego Batchata dokładnie. Manilo Rus dostał bombę. No i dobrze. I jeszcze czołgista snajper mi wpadł. Zajebiście. No, to tak to wygląda. Przyjemne. Tutaj będzie sprawdzian. Co zrobić w momencie, w którym mamy miejską mapę? Czy jechać na zerówkę i czekać na to, aż ktoś ci się raczy spotnąć? Czy może jednak wykorzystać tutaj potencjał tego D P M-u, spróbować pojechać do miasta? Ciężko mi powiedzieć, ale spróbuję pojechać do miasta. <laughs> Zobaczymy, jak to wygląda w graniu na tak zwane heady, czyli na bliskim kontakcie. Bo jak na razie to się strzelaliśmy na dystans, a tutaj może jakieś darmowe pesteczki byłyby miłe. A tylko że nie mam żadnego spota. U, agresywnie się wystawił, bardzo agresywnie się wystawił. Łatwa pesteczka.
Hmm. On tak gra, że akurat ciężko jest go tam przebić. Tak, ale do mnie strzela od lewej strony, tutaj jest. Dobra, ja się cofnę. Może i nie mają tutaj łatwego na mnie bicia, ale... A nie, on stąd mi dał? Jak? A może prze przejechał, przerotował, nie wiem, albo stąd mi dał, ale indykator jakoś mnie tak oszukiwał, nie wiem, czy widzieliście. No, to się nie powinno odbić w żadnym uniwersum, jakby co. To się cholera jasna nie powinno odbić w żadnym uniwersum, a się odbiło. Postaram się tu postrzelać. Ugra G jeden, zanim jest E pięć, więc nie ma sensu tam jechać. Chciałem pojechać na G jeden, ale widzę, że nie mam już nawet opcji. Panie Szakal, pan żeś dostał ostre bomby w ciry i jeszcze pan żeś tutaj strzelał. Ja jestem chyba na permaspocie, co? Jakiś lajcik siedzi w linii krzaków? Chyba tak. Albo ta teseta jest wychylona i mnie spotuje. Ciężko mi powiedzieć. To się na razie schowam. Kontroluję sobie sytuację, jak to wszystko wygląda. Chłopy robią bardzo mocnego pusha. Trójeczka jeszcze gra na blisko. O, już chyba zaraz nie pogra. Hmm. Widzieliście to? Peszek. To się nazywa peszek. Jak na moje, to trzeba byłoby przyfarmić zerówę, bo tam jakaś gruba afera się kręci. Nic się tutaj nie wychyla. No i jeszcze ten evencior. No tam chateki pojechały, nie? Pojechały tam chateczki. Nasze medy też pojechały tutaj do, do miasta, więc nie ma co liczyć na to, że na tym zielonym to się da utrzymać na blisko. Ja się dziwię tylko, że oni nie uciekali. E, naprawdę? Lodówkę za zero, serio? No to to głupie było. O, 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 on jedzie. On bez strachu. To ja też, ja, ja ze strachem, widzowie, jakby co. Ja ze strachem w takim razie. Uciekam stąd. Nie ma opcji, że tam zostanę. Widzę tego szakala, chciałbym mu pomóc, ale kurde, nie wiem, czy mam jak. Jakby wyjął tym ebrem jeszcze szakala, nie udało mu się. No trudno. Nie mogę się tutaj jakoś sensownie ustawić, bo podbija mi celownik. Jedzie jakaś beczka, dajmy jej jedną. Ależ działko tego czołgu chodzi jak marzenie. Jak marzenie, serio mówię. Bardzo przyjemne, bardzo fajne do kontroli. Ten D P M. Mógłbym tutaj ten tryb oblężniczy rozstawiać, ale ja nie jestem jego fanem. Wiecie co? Ja nie jestem jego fanem. Uważam, że ten tryb oblężniczy, ten bunkra, mogłem po wieży dać, ale chciałem go złapać na traku, bo widzę, że ma pięćset H P. A po dolnej beczki tak wchodzi, ciekawe.
Tam są głupie kąty i dobry pancerz. Ogólnie nie polecam strzelać w beczkę po dolnej płycie z zamiarem przebicia. Jedzie uczek, okej. Wy tak ludzi jesteście w stanie karać za te błędy, które popełniają, że to nawet zabawne. Dobra, szakal powinien zacząć podjeżdżać, chyba że nie chce, bo ma mało H P. No mojej drużynki też już nie ma. Umówmy się. Mojej drużynki już nie ma. Tutaj są tak zwane dożynki. Szkoda, że tym lightem mi nie spotował tego dojazdu, no trudno. No tak jak mówiłem, szakal będzie sobie jechał. No dobrze. No, tym grillem to chyba nie miał problemów, żeby mnie przebić. Mogłem spróbować użyć heka, ale... Ale i tak uważam, że było ok. Jak na to, co mi rzuciło, zobaczcie, jak te gry wyglądają. No jest ta moc, można poczuć tego S T R V idealnie. Dla mnie świetna maszyna. Jestem ciekaw, jakie wyniki na dobrej mapce będzie można nim ukręcić. Naprawdę, jestem zaciekawiony, ile z niej wycisnę. A ja przecież takich czołgów nie lubię. To coś w tym musi być. Łatwość farmy w porównaniu do tego Grilla dwa zero to jest coś pięknego. sześć tysięcy sześćset. Zobaczmy po czterech grach, jak wyglądają średnie na tym czołgu. Ok, pięć tysięcy dziewięćset czternaście. Moim zdaniem to jest lepszy farmer niż S T R V dziesiątego poziomu. Ten tryb bunkra bardzo sytuacyjny, to też weźcie sobie pod uwagę, ale mi personalnie tym się gra wręcz bajecznie. Nie żartuję.